Piję, bo jestem nieśmiała.
Piję, bo, bo się boję.
Piję, bo jest ciepło i piję, bo jest zimno. Piję, bo jestem smutny. Piję, gdy jestem wesoły.
Piję, odkąd Polak został papieżem.
Piję, bo lubię.
Kiedy Polska zwyciężała i piłem, kiedy Polska przegrywała.
Żeby ukoić nerwy. Gdy słucham Mozarta, piję, kiedy czytam Leibniza. Z powodu seksualnego uniesienia, z powodu seksualnego głodu.
Bo jestem zbyt normalny, potrzebuję szaleństwa.
Piję, bo wszyscy piją.
Kiedy myśmy lali, jak nas lali.
Bo mój narzeczony pije.
Bo mnie wkurwia. Mnie mój szef.
Piję z tęsknoty i z nadmiaru spełnienia.
I mu nawet kurwa kurczaki zrobiła.
Piję, kiedy wypijam pierwszy kieliszek i piję, kiedy wypijam ostatni kieliszek. A wtedy piję jeszcze bardziej, bo ostatniego kieliszka nie wypiję nigdy.